Czy wierzysz w reinkarnację? Czy kiedykolwiek miałeś dziwne uczucie, że już coś przeżyłeś, nawet bez wyjaśnienia? Teraz zwróćcie uwagę. To, co zaraz usłyszycie w tym nagraniu, jest tak niewiarygodne, tak niepokojące, że nawet Mahatma Gandhi, człowiek pokoju, ojciec Indii, przerwał wszystko, co robił, aby osobiście zbadać tę sprawę. Wyobraź sobie małą dziewczynkę, która ma zaledwie cztery lata i zaczyna ujawniać tak szczegółowe szczegóły swojego poprzedniego życia, że cały naród pada na kolana przed tajemnica duszy ludzkiej. Imiona, miejsca, intymne sekrety. Wszystko dokładnie tak, jak opisała. I nikt, powiedziałem nikt, nie był w stanie udowodnić, że to było kłamstwo. Ale czy to wszystko prawda? Czy to byłby najlepszy dowód na to, że życie się nie kończy ze śmiercią? Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ oprócz poznania tej niesamowitej historii dam ci wyjątkowy prezent, który powali cię na kolana i zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. Czy jesteś gotowy rzucić wyzwanie wszystkiemu, czego nauczyłeś się do tej pory? Więc weź głęboki oddech i rozwiążmy sprawę Shanti Devi, reinkarnację, która ukształtowała nawet Gandhiego wierzyć. Kim była Shanti Devi? Shanti Devi urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w Delhi w Indiach. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak zwyczajne dziecko, takie jak wiele innych, ale gdy miał zaledwie cztery lata, zaczęło się dziać coś niezwykłego. Zaczęła opowiadać o życiu, które kiedyś prowadziła, życiu, o którym nikt z jej rodziny nie wiedział. Opowiadał zaskakująco szczegółowo o innym mieście, inny dom, ludzi, których nazywała rodziną, a nawet o jej mężu i skomplikowanym porodzie, który w poprzednim wcieleniu doprowadziłby do jej śmierci. Te opowieści, pełne szczegółowych informacji, wprawiły wszystkich w zakłopotanie. Skąd tak młoda dziewczyna mogła wiedzieć tak wiele o życiu, które najwyraźniej nie miało żadnego związku z jej obecnym życiem? To był początek jednego z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych przypadków reinkarnacji, który przyciągnął uwagę nie tylko ciekawskich ludzi i naukowców, ale także jednej z najwybitniejszych postaci w historii Indii, Mahatmy Gandhiego. Niewiarygodne szczegóły reinkarnacji Shanti Devi nie ograniczała się do opowiadania o swoim poprzednim życiu. Podawała szczegóły, których nie dało się wymyślić.
Powiedziała, że jej poprzednie życie toczyło się w mieście Mathura, oddalonym o setki kilometrów od miejsca, w którym mieszkała. Mało tego, znała imię męża, którego miała w tamtym życiu, mężczyzny o imieniu Kedarnath. Co więcej, Shanti opisała okoliczności swojej poprzedniej śmierci z niepokojąco dokładną dokładnością. Powiedziała, że zmarła w czasie porodu, co dla niej nadal wydawało się bardzo realne. Ale co najbardziej zadziwiające, gdy zabrano ją do Matury, Shanti rozpoznała dom, w którym mieszkała, członków rodziny, rzeczy osobiste, a nawet ludzi, których nazywała ich prawidłowymi imionami, imionami, których nigdy nie mogłaby się nauczyć, gdyby nie była w stanie. Normalne środki. Zaczęła też mówić dialektem innym niż ten używany w Delhi, typowym dla regionu Mathura, co jest czymś zupełnie niezwykłym dla dziecka wychowywanego w innym miejscu. Miasto. Te niewiarygodne szczegóły zaparły dech w piersiach ekspertom, dziennikarzom, a nawet Mahatmie Gandhiemu, torując drogę do śledztwa, które na zawsze zmieniło sposób, w jaki Indie postrzegały reinkarnację. Reperkusja narodowa historia Shanti Devi szybko rozprzestrzeniła się po całych Indiach. To, co zaczęło się jako zaskakujące opowieści małego dziecka, wkrótce przerodziło się w coś prawdziwego, zjawisko narodowe. Dziennikarze z różnych mediów zaczęli badać sprawę, ujawniając każdy szczegół i przyciągając uwagę naukowców, filozofów i przywódców religijnych. Wszyscy chcieli zrozumieć, jak dziewczyna mogła mieć tak dokładne wspomnienia z poprzedniego życia. Zagadka stała się tak poważna i intrygująca, że dotarła do Mahatmy Gandhiego, przywódcy, który pragnął zjednoczyć Indie oraz wzmocnić ich duchową i kulturową tożsamość. Gandhi, znany ze swojego otwartego umysłu i głębokiej duchowości, zdecydował, że konieczne jest głębsze zagłębienie się w temat w tej historii. Rozkazał powołanie oficjalnej komisji w celu zbadania sprawy Shanti Devi osobiście, fakt, który tylko jeszcze bardziej zwiększył fascynację opinii publicznej i znaczenie tematu. Śledztwo Gandhiego w obliczu tak poważnych reperkusji, Mahatma Gandhi postanowił działać zdecydowanie. Wysłał oficjalną komisję, aby osobiście zbadała sprawę Shanti Devi. W towarzystwie śledczych dziewczyna udała się do Matury, miejsca, w którym twierdził, że w innym życiu było to jego miejsce zamieszkania. Tam Shanti nie tylko rozpoznawała ulice, domy i ludzi, ale także ujawniała intymne szczegóły i sekrety dotyczące pary, za którą się podawała.
Informacje, których nie mogłoby poznać zwykłe dziecko. Wynik śledztwa zaskoczył wszystkich. Członkowie komisji potwierdzili, że Shanti Devi mówiła prawdy, których po prostu nie dałoby się wymyślić lub odkryć zwykłymi metodami. Był to jeden z najbardziej imponujących momentów w historii reinkarnacji, pozostawiający za sobą ślady wątpliwości i fascynacji, które do dziś wywołują debaty i badania. Reakcje czasu oficjalne śledztwo pozostawiło Mahatmę Gandhiego pod wielkim wrażeniem, ale też pozostawiło go ostrożnym. Dla tak mądrego i pragmatycznego człowieka przypadek Shanti Devi stanowił tajemnicę, której nie mógł zignorować, ale nie mógł też zostać przyjęty bez zastanowienia. Tymczasem spirytualiści i przywódcy religijni uznali ten przypadek za jasny i mocny dowód reinkarnacji, potwierdzenie tego, w co wielu wierzyło od stuleci. Z drugiej strony naukowcy i sceptycy próbowali znaleźć racjonalne i naukowe wyjaśnienia tego zjawiska, doszukując się wad, wpływów zewnętrznych, a nawet możliwości oszustwa. Nie znaleziono jednak argumentów podważających dokładność szczegółów i autentyczność wspomnień dziewczyny. Przypadek Shanti Devi pozostał zatem owiany mgłą debaty, wątpliwości i fascynacji, wpływając na poglądy na temat reinkarnacji nie tylko w Indiach, ale na całym świecie. Aby lepiej zrozumieć sprawę Shanti Devi, ważne jest zastanowienie się nad tym, czym jest reinkarnacja w hinduizmie, jednej z najstarszych religii na świecie i dominującej w Indiach. W hinduizmie wierzy się, że dusza jest wieczna i przechodzi cykl odrodzeń, znany jako samsara, w którym w każdym życiu dusza uczy się, rozwija i stara się uwolnić od więzów karmy, które są konsekwencjami przeszłych czynów. Cykl ten kończy się dopiero wtedy, gdy dusza osiąga oświecenie, stan pełnej świadomości i wyzwolenia, zwany mokszą. Na Zachodzie idea reinkarnacji jest mniej rozpowszechniona, ale nie jest też nieznana. Przykładowo, spirytyzm Allana Kardeca przedstawia podobną wizję, w której dusze reinkarnują się, aby uczyć się lekcji i rozwijać moralnie. Przypadek Shanti Devi nie jest więc tylko zagadką, ale zaproszeniem do zastanowienia się nad istnieniem, duszą i tym, co może istnieć poza życiem fizycznym. Trwały wpływ Shanti Devi nigdy nie szukała sławy ani zysków z historii, którą opowiadała. Pomimo wielkiego zamieszania, jakie wywołała jej sprawa, postanowiła wieść proste i ciche życie, zawsze stojąc twardo na straży swojej prawdy. Jednakże historia tego zjawiska nie została wymazana z biegiem czasu.
Wręcz przeciwnie, przypadek Shanti Devi do dziś jest przedmiotem międzynarodowych badań i debat, wywierając wpływ na wiele dziedzin, od duchowości po psychologię i naukę. Pozostawiła po sobie potężne dziedzictwo, realną możliwość, że nasze istnienie może wykraczać daleko poza to, co wiemy, zapraszając każdego z nas do refleksji nad tajemnicą duszy i odrodzenia. Jeśli nawet Mahatma Gandhi, jeden z największych przywódców i myślicieli w historii, poświęcił chwilę, aby posłuchać tej dziewczyny, czy my również nie powinniśmy otworzyć naszych serc i umysłów na taką możliwość? Przypadek Shanti Devi skłania nas do głębokiej refleksji. Czy dusza naprawdę może się odrodzić? Czy życie, jakie znamy, jest po prostu częścią cyklu, dużo większy? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Co o tym myślisz? Czy reinkarnacja to tylko mit, czy prawda, którą dopiero zaczynamy rozumieć?